Z koleżanką tutaj mamy plany takie, że w sobotę jesteśmy na halloweenowej imprezie tutaj w tunelu. No a w niedzielę z rodziną na cmentarz.
Mhm. A w poniedziałek?
W poniedziałek odpoczywamy.
Co planujecie w weekend?
Idziemy na koncert.
Koncert? Czyj?
Bulbulator w piątek.
Mhm. A kiedy to będzie?
W piątek.
W piątek.
Wicie.
A sobota, niedziela?
Sobota to...
Picie.
Co to, Halloween, nie? Halloween. A, no to idziemy na Halloween. <laughs>
Jakie masz plany na weekend?
Na ten weekend?
Tak.
A co to za weekend?
No dobrze, co będziesz robić w piątek?
W piątek będę siedzieć w domku, bo mam wolne.
A w sobotę?
Sprzątać.
W domu czy na cmentarzu?
W domu. Raczej w domu.
Mhm. A w niedzielę...
Bo na cmentarzu już posprzątałam. W tamtą niedzielę.
Mhm. O. A w niedzielę grzecznie na cmentarz najbliższy w okolicy?
Do najbliższych osób, tak.
Mhm.
Daleko nie jest ze względu na korki i pośpiech, także tylko do najbliższej rodziny.
Okej.